Już?
No, co za spotkanie, no.
Cześć.
Anko, co tam słychać?
Dawno nie widzieliśmy, no.
Cześć, dawno was nie widziałem, no.
Cześć.
Mogę
Cześć, cześć.
Cześć.
jakiegoś szluga?
No czekaj, czekaj, coś się znalazło.
Dajcie, to zapalimy.
O. Mocne. Dawno tak nie paliłem.
Masz ogień?
Nice.
Mocno zielone.
Mocne zielone.
Metalowe.
No. Ale czekajcie, tu mam coś lepszego. Jak spotkanie, to spotkanie. Patrzcie, dziewczyny pierwsze piją. Kultura musi być. O.
Jakie doświadczenie życiowe.
Mocno.
Czekaj, czekaj, coś patrz, coś ściągnąłem z tego.
O.
Czekaj, czekaj, musi się rozgrzać.
Pokaż. To masz, stary. Za złotówkę?
Gdzie? To złotówka.
No. Pokaż tę gazetę jeszcze, bo jakąś taką masz fajną. A jakieś tapety masz ciekawe?
Dobra, to ja idę.
Czekaj, czekaj.
A, z dziewczynami, no, dobre.
Nie ma to tamto, musisz.
A pokaż tą, nie, weź, cofnij, cofnij. No, dobre. Kurczę.
To pokaż swoją, jak się mądrzysz, to...
O, chwila dla ciebie. Doda na wakacjach.
Kogo skroiło z tej komory?
Nie znam.
Wróżka prawdę ci powie.
Kupiłeś taką, tak?
Zadzwoń.
Widziałeś jakie?
No, niezłe, niezłe.
Z pracy sobie zrobiłem.
I poważny niby, tak?
Poważnie, no, poczekaj.
Pismo Święte.
Z nimi chyba tak nie popijesz, co?
Nie, nie. Za słabi są, wiesz, to trzeba trochę potrenować.
O, i drugie Pismo Święte.
No tak.
Chłopaki,
Co tam?
Co, chciałaś ciemno, jak się
posłuchajcie.
Już się skończyło, nie mamy już co wypić, wiesz.
namyśliłaś?
Nie macie już. To ja wam coś przeczytam. Z Pisma Świętego.
A masz.
O.
Nie miałaś w domu innej książki?
To czytaj, że.
Grubszej nie było?
To słuchaj, znalazłam. Ewangelia Jana, rozdział 14, werset 6. Ja jestem drogą i prawdą i życiem. I jeszcze znalazłam jeden fragment. Apokalipsa Świętego Jana, rozdział 22, werset 17. I kto odczuwa pragnienie, niech przyjdzie. I kto chce, niech wody życia darmo zaczerpnie. Poszukaj, może ty coś znajdziesz.
Poka, pokaż.
Co się tyczy poprzedniego sposobu życia, trzeba porzucić dawnego człowieka, który ulega zepsuciu na skutek zwodniczych żądz, i przyoblec się w człowieka nowego, stworzonego na obraz Boga.
To co, z Bogiem, tak?
To z Bogiem. Może spróbujmy innego życia.
Z tobą ciemność nie będzie ciemną wokół nas, a noc tak jak dzień zajaśnieje.